Międzynarodowa Droga Wodna E-70 to szlak łączący współczesną Europę. Polski odcinek zawiera w sobie wszystko, o czym marzy każdy wodniak. Nowoczesną infrastrukturę, nieskalaną przyrodę oraz wielowiekową historię naszego kraju. Nasza podróż rozpoczyna się w miejscu, w którym Warta łączy się z Odrą. Jest to symboliczny punkt wiążący Polskę z sieciami dróg wodnych całej Europy. Tuż przy granicy polsko-niemieckiej znajduje się niewielkie, lecz urokliwe miasto Kostrzyn nad Odrą. Każdy podróżnik powinien poświęcić kilka chwil ruinom XVI-wiecznej twierdzy. Największe wrażenie na turystach robią jednak kostrzyńskie Pompeje. Jest to gigantyczny pomnik i świadectwo trudnej historii Kostrzyna. Ale Kostrzyn to również, a może przede wszystkim, miasto młodych. To tutaj odbywa się jeden z największych na świecie festiwali muzycznych, Przystanek Woodstock. Nieopodal Kostrzyna znajduje się kraina pełna magii. Park Narodowy Ujścia Warty, będący istnym rajem dla ptactwa wodnego. Ten wyjątkowy rezerwat stanowi wspaniały przyczółek do dalszej wędrówki, a mieszkańcy parku, szybując gdzieś wysoko nad naszymi głowami, będą nam towarzyszyli. W tym doborowym towarzystwie dopływamy do Gorzowa Wielkopolskiego. Na podróżnika czeka funkcjonalny port rzeczny, a miasto zachwyca chociażby przebudowanym niedawno bulwarem nadwarciańskim wschodnim. Szczególnym dla wodniaków zabytkiem jest bez wątpienia najstarszy na świecie pływający lodołamacz rzeczny Kuna z 1884 roku. Będąc w Gorzowie warto wybrać się na wycieczkę do położonego nieopodal w Świerkocinie Zoo Safari. Odwiedzając to wyjątkowe miejsce, poczujemy się jak podczas prawdziwego safari gdzieś na sawannie. Można tutaj zobaczyć w naturalnych warunkach zwierzęta z całego świata. Miłośnicy prehistorycznych gigantów z pewnością chętnie wybiorą się do Parku Dinozaurów w Nowinach Wielkich. Ostatecznie opuszczamy Gorzów i kontynuujemy naszą podróż przez malownicze tereny województwa lubuskiego. Nad niewielkim Santokiem góruje kamienna wieża widokowa z 1934 roku. Pasjonującą historię tego regionu możemy poznać w Muzeum Grodu Santok. Gall Anonim pisał w kronikach, że to właśnie Santok stanowił klucz i strażnicę państwa polskiego. W pobliżu Santoka znajduje się zabytkowe miasteczko Drezdenko. Wyjątkową atrakcją dla wodniaka jest tutejszy Park Kultur Świata. W baśniowym ogrodzie położonym nad Starą Notecią znajdują się miniaturowe repliki znanych budowli.
Opuszczamy przepiękny rejon województwa lubuskiego i wpływamy międzynarodową drogą wodną E-70 do Wielkopolski. Warto wspomnieć, że trasa, którą płyniemy, stanowi część Wielkiej Pętli Wielkopolski. Każdy wodniak doceni szlak o łącznej długości 688 km. Ta gigantyczna pętla z roku na rok rozwija swoją infrastrukturę, a podróżnik znajdzie na niej dogodne miejsca do przycumowania, uzupełnienia zapasów i odpoczynku. Znajdująca się w tym rejonie Dolina Noteci została objęta programem Natura 2000. Płynąc spokojnym nurtem rzeki, sycimy nasze oczy przepięknymi, lekko nostalgicznymi obrazkami pól i łąk. Dolina Noteci to wyjątkowe miejsce. Tutejsze łęgi są domem dla wielu rzadkich gatunków ptactwa wodnego. Ale nie samą naturą żyje wodniak. Na strudzonego wędrowca czeka malowniczo zlokalizowany port w Drawsku. Miejsce, gdzie można wypocząć, uzupełnić zapasy oraz po prostu przyjemnie spędzić czas. Pełni sił wyruszamy w dalszą drogę. Mijamy prom górnolinowy w Ciszkowie, aby pokonać znajdującą się w pobliżu śluzę Pianówkę. Wpływamy do Czarnkowa. Zabytkowe, typowo wielkopolskie miasteczko znane jest nie tylko z pięknej architektury, ale przede wszystkim z produkcji lokalnego piwa, bardzo cenionego przez smakoszy tego trunku. Warto przybić do czarnkowskiego portu rzecznego i odwiedzić odnowioną marinę. Lecz my nie mamy czasu na długie postoje, tym bardziej, że pobliskie Ujście to kolejny przystanek na naszej trasie. Naszą uwagę zwróciła znajdująca się na tutejszym Starym Rynku galeria, mieszcząca się w niegdysiejszym kościele ewangelickim. Województwo kujawsko-pomorskie wita nas czarującym krajobrazem Doliny Noteci. Nawet deszczowa pogoda nie jest w stanie popsuć wyprawy wodniakom. Jest to więc doskonała okazja, aby przepłynąć się kursującym po Noteci statkiem Władysław Łokietek. Jednostka jest ozdobą nowoczesnej przystani rzecznej w Nakle nad Notecią. Bydgoszcz to miasto wyjątkowe w naszym kraju. Postawiło na rozwój i zagospodarowanie rzek. Dlatego też na wodniaka wpływającego do Bydgoszczy czeka wiele atrakcji. Kanałem Bydgoskim dopływamy do Brdy, która od wieków opływa Wyspę Młyńską. Jak wskazuje sama nazwa, mieszkańcy Bydgoszczy budowali na niej młyny, chcąc wykorzystać atrakcyjne położenie wyspy.
Przepiękny, zbudowany w XVIII wieku Kanał Bydgoski tętni życiem. Właśnie na tej trasie spotkaliśmy zabytkową barkę Lemara. Nie zna Bydgoszczy ten, kto nie widział bydgoskiej Wenecji nocą. Magiczny zakątek stanowi wspaniałe zaproszenie zarówno dla turysty pieszego, jak i dla wodniaka. W Bydgoszczy łączą swój bieg dwie międzynarodowe drogi wodne. Dlatego korzystamy z okazji i płyniemy trasą E40 do pobliskiego Torunia. To przepiękne średniowieczne miasto wyróżnia się bogactwem kulturowym. Swoje piętno odcisnęli na nim wszyscy mieszkańcy tego regionu. Nic zatem dziwnego, że w takim tyglu kulturowym pojawił się tak wybitny naukowiec jak Mikołaj Kopernik. Człowiek, który wstrzymał słońce i poruszył ziemię, stoi spokojnie na toruńskiej starówce i podziwia, jak zmieniło się jego miasto. Toruń nie zapomniał o wodniakach. Nowoczesna przystań AZS, Kępa Bazarowa oraz bulwar Filadelfijski zapraszają do zacumowania łodzi. Miasto nie kusi jedynie piękną starówką. Tutejsze pierniki znane są od średniowiecza, a czeladnik wiele lat musi przyuczać się do zawodu, nim wreszcie pozna najtajniejsze z receptur. Wracamy na szlak MDW E70 i dopływamy do Chełmna. To magiczne miejsce często postrzegane jest jako miasto zakochanych. Dlaczego? W kościele farnym od kilku stuleci przechowywane są relikwie świętego Walentego. Zresztą bez wątpienia Chełmno zasługuje na miano romantycznego miasta. Świadczy o tym urokliwa starówka oraz baśniowa, zaczarowana panorama miasta. W Świeciu wita nas unikalna krzyżacka warownia nazywana Zamkiem na wodzie. Nad pozostałościami twierdzy góruje wieża obronna, najlepiej zachowana część fortyfikacji. Niegdyś zamek ten stał na wyspie, otoczony wodami dwóch rzek, Wisły i Wdy. Niedaleko od Chełmna i Świecia, tuż przy rzece ulokował się Grudziądz. Każdy wodniak powinien zobaczyć zespół zabytkowych spichrzów wznoszonych w tym mieście od XIII wieku. Te majestatyczne budowle pochylają się nad Wisłą, bacznie obserwując przepływające statki. Płynąc międzynarodową drogą wodną docieramy do województwa pomorskiego i tu kontynuujemy naszą podróż po średniowiecznych fortyfikacjach. Twierdza w Kwidzynie jest bez wątpienia jedną z najpiękniejszych tego typu budowli w Polsce. Ogromna warownia rozbudza wyobraźnię. Wydawać by się mogło, że za każdym zakrętem czekają w ukryciu groźnie wyglądający zakonni rycerze.
Równie piękny jest zamek w Gniewie. Płynąc spokojnym nurtem Wisły dobijamy do tętniącej życiem fortyfikacji. Wodniak może przycumować pod samym zamkiem, a w środku czeka na niego zapierająca dech w piersi średniowieczna architektura oraz liczne organizowane w twierdzy atrakcje.
The whisper of the leaves is a rhapsody in green.
Płynąc międzynarodową drogą wodną E-70 docieramy na słynną Pętlę Żuławską. Nie ma lepszej trasy dla wodniaka. Wyjątkowa regionalna architektura, wszechobecna natura i przyroda powtarzająca swoje cykle od tysięcy lat, a w tym wszystkim podróżnik. Żeglując spokojnymi wodami Nogatu, mijamy XVII-wieczne siedziby Olendrów i docieramy na spotkanie z największą ceglaną warownią świata. Malbork, siedziba wielkich mistrzów zakonnych, stolica państwa krzyżackiego. Nowy port rzeczny i marina witają wodniaków poszukujących średniowiecznych fortyfikacji na szlaku zamków gotyckich. Podróżując pętlą żuławską zaczynamy dostrzegać, jak bardzo zmieniła się infrastruktura polskich rzek. Najlepiej widać to na przykładach, chociażby w Błotniku. Tutejsza marina oraz spełniający najwyższe standardy port rzeczny czekają na strudzonego wodniaka. Ale to nie wszystko. Inwestycje w śluzy, przystanie w Osłonce i Białej Górze, czy też zwodzony most w Rybinie. A to dopiero pierwszy etap rozwoju turystyki wodnej w tym rejonie. Korzystając z okazji nadłożymy drogi i zawitamy do jednego z najstarszych polskich miast. Gdańsk wita nas historyczną starówką. Żuraw od wieków leniwie pochyla się nad kanałem, a stojące dookoła kamienice układają się w fascynujący pejzaż. Na rynku Neptun zerka sympatycznie na spacerujących turystów. Ale Gdańsk przygotował też coś dla wodniaków. Podróżnicy docenią port jachtowy oraz marinę. Wracamy na trasę MDW E-70 i wpływamy do województwa warmińsko-mazurskiego. Elbląg pięknieje z roku na rok. Całkowicie przebudowany bulwar Zygmunta Augusta to idealne miejsce do przycumowania swojej jednostki. Warto odwiedzić najmłodszą starówkę Europy. Powojenną odbudowę ukończono dopiero w ostatnich latach. Historia Elbląga sięga zamierzchłej przeszłości. Ta początkowo niewielka osada była częścią starożytnego szlaku bursztynowego. W VII wieku znajdowała się w tym miejscu warownia wikingów, a w czasach swojej świetności Elbląg był ważnym ośrodkiem kupieckim. Wpływamy na bezkresne wody Zalewu Wiślanego. Ze względu na walory żeglarskie oraz gabaryty, akwen ten często jest nazywany morskim przedszkolem.
Wodniak płynący Zalewem Wiślanym doceni okoliczną infrastrukturę. Czekają na niego piękne porty, liczne przystanie oraz mariny, m.in. w Krynicy Morskiej, Fromborku i Tolkmicku. Zalew Wiślany rozkocha w turystyce wodnej nawet najbardziej opornego turystę. Warto wybrać się do położonego nad zalewem Fromborka. Średniowieczne wzgórze katedralne i znajdujący się w nim grób Mikołaja Kopernika to nie lada atrakcje dla każdego turysty. Podróżnik, który pokona niekończące się schody pobliskiej wieży widokowej, nie będzie żałował. Na własne oczy zobaczy bezkresne wody rozciągającego się aż po horyzont Zalewu Wiślanego. Zapada zmierzch. Przybijamy więc do gościnnego portu w Nowej Pasłęce, żegnani ostatnimi promieniami zachodzącego słońca. Zalew łączy polski odcinek MDW E-70 z wodami rosyjskimi. Tutaj kończy się więc nasza wędrówka. Opuszczając polski odcinek tej długiej i pięknej międzynarodowej drogi wodnej, czujemy, że nie była to zwykła podróż, lecz niezapomniana przygoda. MDW E-70. Najpiękniejsza droga wodna Polski.